Hej, cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj widzimy się na dywaniku, już drugi odcinek na dywaniku. Kto lubi takie odcineczki, to pisze w komentarzach hashtag dywanik, dokładnie. Dobra. No to co? Dzisiaj będziemy sobie budować stację paliw. No taką złożoną z dwóch zestawów, w sumie trzech, bo jeszcze samochodzik taki. No i co? No to zaczynamy. I teraz widzimy się już na speedbuildzie, w którym trochę pozmieniamy tą stację. Oraz tutaj zaczniemy sobie budować. Tak. No to speed build. Okej, nasza stacja paliw Shell została ukończona. No, sama konstrukcja jest złożona, no bodajże trzech zestawów, bo jest tu ta taka stacja Shell, która była dawana na stację Shell. Tutaj taki część zestawiku z lat 90. Mam też samochodzik, drugiego niestety nie. A i w ogóle jeśli chcecie jakieś archiwalne recenzje, takie jak lata 90. albo no może takie 2008, 10, no coś takiego, to napiszcie w komentarzach, bo ja na przykład uwielbiam takie starocie. Mi się podobają. Tu jest taki samochód, no też lata 90. A o stacji Shell <laughs> chyba już mówiłem. No okej, to może teraz już sobie wmontujemy ją w miasto. Witam Was na krawędzi stolika. Właśnie tutaj będzie znajdowała się nasza stacja paliw. A w przyszłości mogę Wam trochę zaspoilerować. Być może kiedyś tutaj, o w tym miejscu, o właśnie tutaj na krawędzi, może będzie las. Kto to wie. Być może tu postawię farmę, ale no jakoś ona mi tu nie pasuje, powiem Wam. No dobra, no napiszcie w komentarzach oczywiście, jak Wam się to podoba. Może, żeby ten odcinek nie był taki nudny, że sama stacja, to zrobimy sobie krawężniki w Lego mieście. Może nie mam za dużo takich klocków, ale coś tam się na pewno uda.
To bierzemy się za te krawężniki nasze. Nie będzie speed buildu, bo mam jedynie tyle takich klocuszków. Chyba trzeba będzie jakieś zamówienie złożyć. <laughs> No to sobie tutaj robimy. Czekajcie, czy dobrze odmierzyłem. Okej, jest dobrze. Jest dobrze. No. Może tutaj kawałeczek damy radę. Na pewno damy radę. Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o. <laughs> No może już przestanę takie rzeczy śpiewać. Jedynie taki kawałeczek, ale być może tutaj powstanie takie pole wytajlowane. No kto wie, napiszcie w komentarzach, czy co myślicie o tym. Na pewno będziemy no, w niedalekiej przyszłości sobie... Uuu, jeszcze jednego znaleźliśmy. Dobra, to jeszcze tu jednego dołożymy i wtedy do podsumowania trzeba będzie iść. Okej. No to tak. No oczywiście tutaj będzie wytajlowane takimi oto gładkimi elementami. Cała tutaj droga. O, zobaczcie sami. Nie będę na łatwiznę szedł i kupywał dróg. To znaczy nie mówię, że ci, co kupują gotowe drogi, to jakieś mają złe miasta, bo wręcz przeciwnie. Ale ja chciałem być taki oryginalny i zrobić taki swój pomysł, żeby nie kupować ani tych nowych dróg, ani tych starych, starszych, ani tych jeszcze starszych, czyli z lat 90. Oj, nie wypłaciłbym się, ale no tak. No. W następnych odcinkach możecie się spodziewać na pewno monitoringu w Lego Mieście, będzie mini parking. No i oczywiście, tak jak już mówiłem, drogi na pewno będą. No i to już chyba wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do polubienia tego odcinka, zasubskrybowania kanału, udostępniania tego filmu innym swoim znajomym oraz jak chcecie tam coś napisać, to oczywiście możecie pisać wszystko w komentarzach. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Hej!